Kierownik zamieszania już czeka. Poczekaj chwilę, ja tylko Urszulkę zawiozę, zaraz przyjadę i tobie dam, dobra?
Co masz w budce?
Zaraz ci dam.
Co? Stefek?
No. Fajnie się zaczyna, nie? Pozamarzane. Niestety, ale pozamarzane. Dobra. Dzisiaj będziemy robić co innego niż wykopki. Niestety. Test lusterka działa. Szyby, cych, odmrożone. Siemandero, czarne kciuki. Witajcie wszyscy serdecznie na kanale Adi Wejherowo. I co? Przymroziło, nie? <laughs> Przymroziło. Wiecie co? Powiem wam tak. Fajne jest to, że nie trzeba za dużo skrobać tych szyb. B M-ki zawsze tak fajnie grzeją, że to jest kwestia pięciu minut i wszystko jest zaraz ładnie odmrożone. Ja chciałem jechać na wykopki, ale przez to, co się wydarzyło z rana, no niestety będę musiał zmienić swoje plany. Także dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny niż miał być, ale chętni obejrzą, prawda? Zaczynamy. Podjadłeś, byczku? No to dobrze. No to dobrze. Trzeba działać, wymieniać letniaki na zimówki. Jak to tak mrozi, ale już jedno szczęście. Szybko pada, no nie ma na co czekać. Zajechane na wulkanization. No ale niestety, pomimo ósmej rano, ja tu nie jestem pierwszy. Jedno szczęście, że to mój kumpel z dzieciństwa z wieżowca <laughs> tutaj ma. To mam nadzieję, że będę szybko ciachnięty. Kurde, takim młotem. <laughs> Miała być wymiana opon, a nie kurę klepanie blacharki. <laughs> Nawet tu w warsztacie jest naklejka sprzęgło Wejherowo. Jak chcecie, zobaczcie sobie na internecie. <laughs> Sprzęgło Wejherowo to obok wlatują
Posłuchajmy faktów w R M F F M, jest ósma trzydzieści.
czarne kciuki.
Przed kierowców są utrudnienia na Krajowej jedynce na trasie Krzyżowiec-Goja.
Teraz już jest komplet.
Nie chcę wejść? <laughs> Od motorynki to nie jest. Dobra. Dobra, to jest ciężka robota, ja wam powiem. Jeszcze w takim sezonie, kiedy jest wymiana opon, to wtedy to jest zapierdziel na maksa. Paczuszka. O kurwa, tak wysoko? To chyba moja.
Okej.
Ha. Wymienione. Wymienione. pięćdziesiąt minut to i tak dobra akcja, że mi się udało tak szybko to załatwić. Yy, bo mam dzisiaj naprawdę tyle jeżdżenia, tyle spraw do załatwienia. Zrobiłem sobie ten czwartek takim dniem gospodarczym. Już jak yy, nie jadę na wykopki, no to czasami trzeba taki dzionek gospodarczy zrobić. Jadę teraz paczuchę odebrać. Oj, zobaczycie zresztą wszystko, naprawdę. Oby mi dnia tylko starczyło. <laughs> O to wiecie, jak coś się robi, to ten dzień tak zapierdziela, naprawdę. To jest mistrzostwo świata, nie? Jak leżysz, nic to nie mija. Jak robisz, ryk, cyk i to już wszystko, już czasu brakuje. Kurde, paczka jest przeogromna. Ale jej unboxing zostawimy sobie jako wisienkę na torcie dzisiejszego filmu. Brak czasu brakiem czasu, ale taktyczna kawka musi wlecieć, bo na to zawsze się znajdzie odrobinka. Mam ochotę na chwileczkę zapomnienia. Thermomix mać. Idziemy sprawdzić, czy coś wygraliśmy.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobra.
Coś jeszcze będzie dla pani? trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Ja jestem ciekaw, czy za tego dzisiejszego vloga znowu posypią się komentarze typu: o, ten już na kanale ma lokowanie produktu. <laughs> Lokowanie produktu, mechanicy samochodowi, wulkanizację, sklepy spożywcze, paczkomaty. Normalnie <laughs> zastanówcie się, co piszecie. To, że ja coś nagrywam, to nie znaczy, że ja tam robię lokowanie produktu. Teraz właśnie też idę do sklepu, bo ktoś mi podsunął fajny pomysł na styropian i muszę kupić pewne rzeczy.
Właśnie chyba o to mi chodziło. Siła mamuta. Trzyma natychmiast. H D. Elastyczny. Metal, lazura, kamień, beton, korek, drewno, szkło. Dobra, to będzie dobre. Jeszcze rękawiczki muszę kupić, żeby takie były różowe, co? <laughs> Pikachu, takie różowe. Nie, no tu są różowe. Ale te są takie śliskie, to na wykopki się nie, nie nadają. Ja mówiłem Kasi Pikachu z kanału pani Misiowska, że różowe rękawiczki. Muszę sobie jakieś fajne znaleźć na wykopki, chociaż tu nic takiego nie widzę ciekawego. A, jakieś zwykłe, byle ręce ochronić. Klej kupiony, rękawice kupione i wpada kolejna współpraca, kolejne lokowanie produktu. <laughs> Tym razem pasmanteria. <laughs> Tym razem pasmanteria, kochani. No, jak już piszą, że lokowanie produktu, to lecimy po grubasie, nie? Marcin, zobacz, po twojej okolicy się bujam. Kupiłem zestaw siedem pięćdziesiąt. Chyba już wiecie, do czego to mi wszystko będzie potrzebne, co? Teraz wracam na chatę. Biorę się chyba za montaż. No bo jedenasta, no to, to zrobię to, a wtedy muszę <laughs> z powrotem wracać na miacho. I co, majster? Działamy, nie? Działamy? Ogon w górę. Pewnie, że działamy. Zastosowanie do steropianu. Wiecie, co zrobię? Właśnie nie będę potrzebował żadnej tablicy korkowej, tylko sobie takie dwie tutaj palety steropianu śmignę i na to będę mógł fajnie potem naszywki yy, przyczepiać. Zresztą <laughs> widzieliście, co za zakupy zrobiłem, nie? Do tego to właśnie było. Dobra, działam. Kurde. Będzie to widać? Chyba będzie. Dawaj tu kleju. Mutantu. Namutancimy trochę tego, żeby trzymało. Będzie dobrze. Ponoć trzyma od razu. Jakie plince.
To tylko mają być na tym naszywki, nie? Nic więcej. <laughs> Działa. Fajnie działa. Kurde. Zaraz. Ale to trzyma festę. Zaraz biorę się za naszyweczki i będę je przyrzucał na tą tablicę.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
No kurka, fajnie to wyszło. Fajnie to wyszło, ale zobaczcie, ile jeszcze miejsca zostało. No, także nie wiem. Czekam na wasze naszyweczki, żeby dołączyły tutaj do tej mojej tablicy. Będziemy robić największą tablicę naszywkową. Nie, nie przebiję. Nie przebiję, widziałem już tam u kogoś większe kolekcje. Ale jeżeli macie ochotę, to będę naprawdę dźwięczny, sobie tu przyczepię. Będzie to dla mnie ogromny zaszczyt. A teraz paczucha, nie? Nawet nie wiem, w jaki sposób się za to zabrać, żeby czegoś nie uszkodzić. O, dobra. Będziemy jakoś to tutaj na patencie ciachać, ale może nagram wam po prostu już jak to będzie rozciachane, bo chyba za dużo będzie z tym tutaj pitolenia. Ale Seba, co ty mi tu zrobiłeś? O kurde. Oto ciekawostka. Taka paczucha od Seby. Ja pierdzielę. Bielizna letnia długa. Koszula polowa. To ciemnozielony, co to jest jakoś pierwsza. Bielizna zimowa. Tu jeszcze na kolanniki. Powiem wam, cały moracz. Stefan, ty widzisz, co myśmy dostali za paczkę. Ale Seba, trochę mam na ciebie focha, nie? Bo to, że ja mówię, że ja remontów nie robię, nie? Ja tylko o kotki dbam i filmy nagrywam. Oła, ty czorcie, co ty mi zrobiłeś? Patrzcie, co on robi. Zaczepka. Ale się wystraszyłem. Kurde, trochę się wystraszyłem. Ale tak koty mają, nie? Co ty mi za zaczepki robisz, Stefciu? Tyle ty jadłeś, patrzcie, jak on ogonem macha. Ale dobra, Seba Yy, to, że ja remontów nie robię, że ja tam, wiesz, yy, nie wymieniam, że <laughs> jak raz robiłem dzwonek, to całą instalację w domu spaliłem. Nie musiałeś tego tak jawnie robić. I mi dwie, dwie lewe rękawice <laughs> wysłałeś. Lewa <laughs> i lewa. Nie no, teraz pojechałeś po grubasie. Wiesz ty co? <laughs> Tak szczerze, dziękuję ci, naprawdę dziękuję ci z całego serducha za tą paczuchę. Jest mega, ten dalej stoi i by chciał jeść. Stefan! Seba, jeszcze raz wielkie serducho dla ciebie. Dziękuję. I znowu ja jestem wyjechany. <laughs> W garażu skończyłem, paczkę skończyłem. Ja wam mówię, że czasami jest taki dzień, że tego dnia może zbraknąć. No i właśnie dzisiaj ten dzień gospodarczy tak wygląda. Muszę iść teraz w pewne miejsce, bo moja Urszulka kochana w sobotę ma urodziny. I muszę jej jakiś prezent zrobić. A to, co ona lubi, to ja wiem. Dlatego udaję się tutaj. Jakiś jej kupię voucherek chyba. Bangkok Thai Massage and Spa.
Pół godziny maski na ciało i wtedy tutaj jest godzina e, masażu, nie? Całościowego.
Mhm. A ten Royal?
Mhm. E, tutaj jest tak, mamy dwie i pół godziny, więc też pół godziny peelingu, pół godziny maski.
Ile tam jest masażu wtedy?
E, wtedy mamy godzinę e, całościowego masażu olejkiem kokosowym i pół godziny jest na końcu e, masaż twarzy jeszcze. Czyli ten już jest taki całkiem rozbudowany, nie?
Ojej. Prezent kupiony. <laughs> Prezent kupiony, fajny voucher. Pakiet, no jak dla mojego serduszka kochanego. Najdroższy z najdroższych. Niech ma dziewczyna, niech się relaksuje. Mój aniołek na to zasługuje. Kurde, i wiecie co? Powiedziałbym, że to koniec tego dnia. Ale jeszcze czeka mnie teraz. No teraz nie, to dokładnie za cztery godzinki. Jeszcze ta mniej przyjemna część dzisiejszego dzionka, ale i tak jadę teraz na chatę. Nie wiem, może coś zjem, może jakieś pół godzinki dla słoninki wypadałoby jeszcze obiad przygotować, nie? A tu jeżdżą na sygnałach Los Angeles. Zobaczymy. Total masakra. Piekarni nie będę dzisiaj lokował. W filmiku lokowania produktu piekarni, ani apteki. Ale kochani, się tak rozpadało, taka fajna pogoda była. Się rozpadało. Ale tak jak mówiłem, pewnie już mnie w ogóle teraz nie widać, bo jest ciemno. Ale zaraz będzie mnie widać. Jeszcze zrobimy jedno lokowanie produktu.
<laughs> Nie wiem, czy to widać, czy nie. O, teraz będzie widać. Jeszcze sobie wrzucimy jedno lokowanie produktu. Bo o zęby trzeba dbać.
Co taki zmarnowany?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Aha, dobra. No.
<laughs> Nie, bo tylko takie lokowanie produktu krótkie tutaj. Właśnie po to tu dzisiaj jestem. Tym bardziej, że teraz Krzysztof Ibisz polskich wykopek. <laughs> Z pięknym uśmiechem.
Coraz, coraz, coraz młodszy i coraz...
Coraz młodszy, nie starzejący się. Także jakbyście chcieli, to zapraszam do pana Marka, najlepszego dentysty. Gabinet w Rumi na Derdowskiego. Fachowa obsługa. <laughs> Odmładzanie, leczenie zębów, dwa w jednym, wszystko gra.
Lokowanie produktu.
Lokowanie produktu musi być. Dziękuję jeszcze raz, do zobaczyska. Nie ma tak jak kochana żona, nie? Kurde. Kochana żonka jest najfajniejsza. Po dentyście godzinę nie możesz jeść, także zawieź mnie. Zawieź mnie tutaj na kubełek, nie? <laughs> Wróć, a ja będę filował tylko, tak?
Jezu. Opakowanie produktu?
Lokowanie produktu. Ty zobacz, co ty będziesz lokowała tutaj w swoim żołądku. A mąż biedak będzie godzinę siedział, tak?
No będziesz patrzył.
<laughs> Aha! W ten sposób, co tam masz dobrego?
Ryż, teriyaki.
Teriyaki?
Tak.
No co ty, pytaniem na pytanie, teriyaki? Ja nie wiem jaki.
Ten, jaki?
<laughs> Jaki taki, jaki taki? <laughs>
Czekaj.
Weź pokaż chociaż, weź daj chociaż powąchać.
Chcesz popatrzeć?
Ja pitole, masakra, nie?
No widzisz?
Tak mnie tutaj zmolestować jedzeniowo.
No trudno. No trudno, musisz po prostu przetrwać. Musisz ćwiczyć swoją cierpliwość i silną wolę. Zobacz, jak pięknie wygląda.
Smacznego.
Nie, dziękuję.
Możesz zapalić. Tadam. <laughs> Ładnie, nie? Czy nie? No ja wiem, że jest trochę bajzel, ale ja po prostu dzisiaj czasu nie miałem, no.
Bajzel gdzie? W ogóle jest tu bajzel.
No bo to tu leży wszystko proste, ale chciałem, żebyś zobaczyła, jak ładnie zrobiłem.
Jestem z siebie dumny. Pomimo tego, że dwie lewe ręce, to <laughs> ładnie.
No, masz dwie lewe ręce. Ładnie zrobiłeś te dwie lewe ręce. Jak ty chcesz, to ty potrafisz, jak widać.
Ale dobra. Kochani, także tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy filmik.
No. A tak to nie.
Proszę mi tu.
Ale sobie to tak.
Ten dzisiejszy filmik, ten dzisiejszy vlog.
Czekaj ty.
Jak wam się podobały wszystkie lokowania produktów, których dzisiaj użyłem i pokazałem wam wszystkich moich sponsorów, yy, wspierających i w ogóle. Ach, szkoda słów na te komentarze, nie? Jak się wam film podobał, to wiadomo.
A tu jest KitKat.
Subskrypcja, <laughs> dzwoneczek, łapka.
KitKat nasz. Lokowanie produktu KitKacik. Cześć.
No. I tyle, nie? Nara. Do następnego.